Cześć, witam bardzo serdecznie w kolejnym MotoStory i zapraszam na spotkanie z aktorem teatralnym i filmowym Piotrem Machalicą. Witamy bardzo, bardzo serdecznie w programie MotoStory.
Witam bardzo gorąco, serdecznie.
I proszę opowiedzieć, e, jakim autem pan do nas przyjechał, bo widzę, że jest to auto bardzo fajne, luksusowe i teraz e, słucham szczegółów.
Nie, nie, no z tymi luksusami to nie przesadzajmy, no to jest, no B M W, będziesz miał wydatki.
B M W.
Nie, to jest bardzo dobre auto, X trzy. Czy on jest terenowy, tego nie wiem, bo go jeszcze w terenie nie, nie, nie próbowałem, czy jest półterenowy, też nie wiem, natomiast z, fantastycznie się zachowuje na normalnej drodze, na normalnej szosie, na autostradzie właśnie. Przepraszam, że taki jest nieumyty, ale ja co dopiero wróciłem z Chorwacji i nie zdążyłem go umyć, a lubię jeździć umytym samochodem, bo, bo lubię, jak mam czysty samochód.
Czyli dopiero co to B M W wróciło z trasy. I proszę powiedzieć, jak się jechało, jak generalnie drogi e, te zagraniczne w stosunku do tych naszych polskich się prezentują.
Dokładnie. Nie no, zdecydowanie te drogi nawet zaraz po przekroczeniu, to znaczy zaraz po przekroczeniu granicy to nie, bo jak w Cieszynie przekraczamy granicę, to są takie oznakowania, że ja chcąc jechać na Brno, wylądowałem w, na Budapeszt, na trasie na Budapeszt. A poza tym no Czesi i Słowacy, o Austriakach nie wspomnę, a i Słoweńcy, którzy tylko jeden odcinek jakoś tak się nie mogą zebrać, żeby go zrobić, taki krótki, piętnastokilometrowy właśnie między granicą austriacką a chorwacką. Już nie mówiąc o przepięknej i fantastycznej autostradzie od Zagrzebia do, do właściwie do Dubrownika. Ja wysiadałem w Splicie. No to ta autostrada jest fantastyczna w Chorwacji.
Fantastyczna, czyli niestety Polsce jeszcze trochę brakuje, jeśli chodzi o drogi.
Nie, to, to przepraszam, nie, nie trochę, nie trochę, nie trochę.
Aha, to była ironia.
Bardzo brakuje, bardzo i to bardzo, bardzo dużo. I tu ani nie widzę żadnych takich elementów, żeby się z tego cieszyć, śmiać i żeby to było przedmiotem żartów. Uważam, że to jest po prostu makabryczne. Jeśli ja dożyję, że kiedyś będę jeździł autostradami po Polsce, to będę naprawdę szczęśliwym człowiekiem, bo na razie to wygląda tragicznie, tragicznie po prostu. Powrotną drogę, muszę to opowiedzieć. Wracając, między Częstochową a Warszawą, ja już pomijam nastawionych puszek do fotoradaru, bo przecież one nie wszystkie są pełne, a większość jest pustych. Jest ich osiemnaście. Ale od Częstochowy na przestrzeni sześciu kilometrów był motocyklista, policjant z radarem. Po paru kilometrach był y, nieoznakowany samochód policyjny y, z fotoradarem i potem jeszcze samochód policyjny z fotoradarem. To jest wszystko chore. Ja już nie mówię o tym, że ludzie nie skupiają się na jeździe, tylko skupiają się na tym, jak tu przecwancykować i wykiwać y, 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 policjantów i te radary i na takich odcinkach wydawałoby się bezpiecznych i krótkich dają tak po, użyję tego kolokwializmu, po garach, że wtedy uważam jest ogromne, ogromne zagrożenie.
Przez wszystkie radary.
Więc może by wpadli na jakiś inny pomysł. Nie wiem, nie chcę mi się o tym mówić, bo mi po prostu trzewiami wywraca i, i tyle.
Proszę się nie denerwować, taki piękny dzień mamy.
Dobra.
Czy mogłabym jednak wsiąść do tego takiego samochodu?
Bardzo proszę, oczywiście, może troszkę przewietrzę.
<laughs> Dziękuję. Jesteśmy już w środku tego komfortowego samochodu. Proszę powiedzieć, jakie dodatkowe funkcje ma to auto? Takie ponadstandardowe.
Nie no, ona ma funkcję jak y, każde auto, no. No, no nie ma nic jakby nadzwyczajnego. Może jeżeli by uznać, że automatyczna skrzynia ze steptronikiem jest czymś takim niestandardowym, no to tak, no to no, że ma tempomat, bo się czasem przydaje na autostradach ten tempomat i że ma, ale to już ma nawet chyba D U w kierownicy regulowanie głośności radia i uruchamianie płyty, płyt C D.
No myślę, że na pewno.
Także nie, no to jest jak, jakby tylko sprawa jakości i tego, jak to jest tutaj wymyślone i, i za, za, zaprojektowane, a takie wnętrze mnie strasznie odpowiada, bo ono jest bardzo takie stonowane, spokojne, wszystko jest na miejscu, wszystko jest blisko, nie ma żadnych tutaj e, e, takich e, właśnie kompletnie e, niepotrzebnych designerskich, e, szpanerskich historii. To jest wszystko, co trzeba, tak jak trzeba, na miejscu.
No tak, ale to przyzwyczaił się pan trochę do luksusu, biorąc pod uwagę, że tempomat to norma, bo ja na przykład w swoim samochodzie w ogóle nawet nie marzę o czymś takim. No ale dobrze, ważne, że się jeździ e, bezpiecznie, tak jak pan mówi, prędkość pan e, zachowuje, ale mimo wszystko spytam, czy były jakieś ostatnio wypadki, mandaty, e, a jeśli mandaty, to za co najczęściej?
Ja pani powiem, no więcej tam, że mandaty. Mandaty to jest mało, no. Zostało mi odebrane prawo jazdy za dwadzieścia osiem punktów za prędkość. Także e, musiałem zdawać powtórnie egzamin, e, dzięki czemu straciłem prawo jazdy na motocykl, co może i dobrze, bo już mnie to nie będzie tak nęciło i korciło, bo, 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 no bo już po prostu nie będę miał kiedy zrobić tego prawa jazdy na, na motocykl, a to, że mi zabrali prawo jazdy, absolutnie mi się należało.
To przejdźmy w takim razie do bagażnika, jeśli pan pozwoli.
Bardzo proszę.
I zobaczmy, co w bagażniku wozi pan Piotr Machalica.
Nic nie wożę, dlatego że wróciłem z wakacji i to, co woziłem, to wypakowałem.
Teraz pan e, bagażnik wypakował. W takim razie, co można e, zobaczyć u pana w bagażniku w taki normalny dzień tygodnia?
Normalny dzień tygodnia można najczęściej zobaczyć psa. To jest właśnie taka tutaj, o, widzi pani, taka płachta, którą ja, tak, pies Bolek, którą ja tutaj sobie przypinam do tych, tych i on tu się fantastycznie ma i lubi bardzo jeździć, jest bardzo zdyscyplinowany i uwielbia jeździć.
Jest Bolek?
A czasami tu są kije golfowe, a ostatnio był sprzęt nurkowy, bo byłem w Chorwacji na nurkowaniu właśnie.
Rozumiem. Wiemy już wszystko o pana samochodzie, tak więc dziękuję serdecznie za rozmowę. Naszym gościem był dzisiaj pan Piotr Machalica i jego X trójka.
Bardzo było mi miło. Pozdrawiam Państwa.
Dziękuję.